Dobry żur, dobry żur, czyli po angielsku, <laughs> po francusku bonjour. E, dzisiaj Was witam w troszkę takim, można powiedzieć, innym wydaniu, gdyż porobiłem trochę roboty poza anteną. E, jak widzicie, mamy już październik, szósta rano. Chwilę temu wpadła kasiora za mleko. E, czterdzieści pięć tysięcy na plusie, kończąc ten dzień e, po zabraniu wszystkich należności za pola, za ten szambowóz. Byłem kilka stówek na minusie, ale z uwagi na to, że o szóstej z reguły sprzedaję mleczko, to kasiora wpadła, więc jesteśmy nad kreską, więc jest git. Co u krówek? U krówek sobie tutaj doładowałem im na bogato słomki i sianka. Także krówki są zaopiekowane, jak widać, nie tu, tu będzie widać króweczki. E, sianko jest na full, słoma jest na full, gnojówa nam się tutaj zaczyna już e, gromadzić. Natomiast jeśli chodzi o cielęta, no to mamy postęp, jeżeli chodzi o dojrzałość i cena też nam troszeczkę podbiła się do góry. czterysta pięćdziesiąt osiem za jałówkę, dwieście sześćdziesiąt sześć za byczka, także jeszcze trochę potrzymamy. Może do końca roku, a potem będziemy na skup. Także e, tutaj mamy temat zaopiekowany. Jedyne co, no to z gnojówą trzeba się będzie rozprawić, bo tutaj nie dość, że mam pełny, pełny zbiornik, to jeszcze w stajni już zaczyna się gromadzić. E, krótkie sprawozdanie z wrześniowego popołudnia wieczoru. Udało mi się zasiać wszystkie kawałki jęczmieniem. E, w tym momencie, żeby nie było, że coś tam oszukiwałem, w tym momencie będziecie widzieć e, w mega dużym przyspieszeniu całe zasiewy wszystkich trzech dzierżawionych kawałków. Także za chwilę do Was wracam.
No, tak jak widzieliście, wszystko zostało obsiane. Tutaj już nawet a, to, co zasiałem jako pierwsze, zaczyna nam już po prostu rosnąć sobie. E, to jest ty. To jest moje polko. Jęczmień rośnie sobie już pierwsza faza, nie, druga faza wzrostu z sześciu. I jak widać, tutaj mamy e, nawiezione i nawapnowane po bogatości. Oczywiście nam pokazuje źle e, i spodziewane plony są na poziom osiemdziesiąt pięć procent, natomiast w najbliższym czasie sobie tutaj jeszcze przywalimy jakiś nawozik, e, żeby to jeszcze wzmocnić. I tak samo mamy tutaj na dzierżawie. <clears throat> Udało się ten jęczmień tutaj ogarnąć. Ja spodziewałem się, że tutaj będzie y, nazostawiane trochę takich szparek, że ten siewnik nie szedł tak jak się należy, ale z uwagi na to, że tam gdzieś już była y, późna godzina i do światła to robiłem, także not bad. Jestem zadowolony. E, co dziś? Dziś sobie wskoczymy w Zetorka. Nie w Zetorka. Ursusika. Gdzie ten nasz Ursusik nowoczesny? Ten. I trzeba będzie zrobić koszonko. E, koszonko trzeba będzie zrobić sianka, bo, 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 bo. Tu jak już naładowałem do obory, do krów, to jak sobie tutaj na moje stany magazynowe sprawdzę, stan zero, dostępnych zero. Także to, co jest w oborze, to są resztki słomy, resztki siana, które mam. E, trochę lepiej sytuacja wygląda ze słomą, bo słomy tutaj jeszcze mam trochę tych belów, więc mam nadzieję, że do następnych żniw tutaj tej słomy mi nie powinno zabraknąć. No, zamykaj wrota i wracajmy do Ursusa. Także e, kosiarę mam na łące, jeżeli dobrze pamiętam, bo tam robiłem podejście do, do koszenia. Natomiast z uwagi na to, że już trochę mnie czas gonił z tym sianiem, więc sobie e, trawę sobie darowałem, a tutaj mamy teraz dobry czas na to, żeby wczesnym porankiem sobie to ogarnąć. Tutaj mam jeszcze to, to jedno pole, ten jeden kawałek. Tak jak mówiłem wcześniej, e, w planie mam tutaj sobie ogarnąć na dolnej części, gdzieś powiedzmy do tego wypłaszczenia od tej wody, sobie zrobię taki kawałek podwórka, na którym będę trzymał e, maszyny te właśnie do, do sianka, żeby tutaj za każdym razem nie targać tego wszystkiego z, z garażu. Plus mam jeszcze tę talerzówkę nową, którą też gdzieś muszę trzymać, więc jak najbardziej przyda mi się dodatkowa powierzchnia magazynowa. E, a na górze, z uwagi na to, że to pole jest w ogóle bez sensu, jeśli chodzi o obrabianie i, i plony, to sobie po prostu posadzę drzewko. Posadzę sobie drzewka, tak jak już wcześniej wspominałem. E, mam blisko skup drewna, więc sobie spróbujemy szczęścia z drzewem. Zobaczę, co z tego wyjdzie. Spróbuję. Jeszcze nigdy y, grając w, w farminga nie bawiłem się w e, sadzenie i hodowanie drzew. No więc warto spróbować. E, na razie, tak jak tutaj sobie już widzicie, e, muszę się przyłożyć do skoszenia trawy. Także ja sobie szybko tutaj oblecę te kawałki, nie będę też Was zanudzał e, patrzeniem na to w całości. Jedno, co wspomnę teraz jeszcze, zanim przeniesiemy się już na koniec koszenia, to to, że podejmę próbę, nie wiem, czy ta w ogóle moja prasa jest do tego przystosowana, czy dam radę to zrobić, czy nie, ale podejmę próbę zebrania po prostu trawy, zbelowania trawy bez suszenia, tak żeby zrobić po prostu belki z trawy i e, zróżnicować krowom pokarm, bo na razie mam tylko i wyłącznie siano, e, więc spróbuję wysuszyć, nie, e, Boże, nie wysuszyć, tylko spróbuję zbelować po prostu mokrą trawę. E, wiem, że niektóre prasy to potrafią robić. Można też by było to zebrać e, normalnie przyczepą samozbierającą. Ja takiej nie posiadam, więc e, jeśli mi się uda moją prasą e, zbelować po prostu tą trawę w stanie niewysuszonym, to spróbujemy. Natomiast jeżeli nic z tego nie będzie, no to <clears throat> tym razem jeszcze zostanę przy e, tradycyjnym e, suszeniu, wałowaniu, a potem po prostu belowaniu i zwożeniu. Także zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na ten moment E, zostawiam Was i wracam na koniec koszenia. Także do za chwilę. Dobra, e, mamy temat <clears throat> niemalże skończony. Tutaj już ostatni przejeździk i gdzieś tu jeszcze miałem, a tutaj miałem taką małą niedoróbkę. O, tutaj taki paskudny paseczek mi został. To sobie go teraz skubnę. I teraz tak, o, właśnie. Eee, złóż kosiarka. Zaparkuję sobie tutaj. I tutaj właśnie by mi się przydało teraz takie miejsce postojowe, żebym sobie mógł. Nie chcę rozłożyć, chcę opuścić. Złóż. Opuść. A, okej, dobra. Czyli jak chcę ją odczepić, to stoi sobie w ten sposób. Dobra. Śmigam sobie szybko po, po prasę. <clears throat> E, stwierdziłem, że nie będę tego wałował na razie. E, najpierw sobie sprawdzę, czy w ogóle jest szansa, żeby moja prasa ogarnęła to, ta, którą mam, żeby ogarnęła e, belowanie mokrej trawy. I zaraz sobie to sprawdzimy.
Jest już w pół do ósmej, słońce zaczyna się przedzierać. E, październik, więc w sumie już późna jesień, znaczy późna jesień, bez przesady. Złota polska jesień w osadzie. E, zaciągniemy sobie albo i nie. Dobra. Siatki zostało mi jeszcze trzydzieści jeden procent, więc powinno spokojnie na ten, na ten jeden zbiór trawy wystarczyć. Yy, tak jak już którymś razem wspominałem, niestety nie można uzupełnić siatki yy, w momencie, kiedy jeszcze mam, czyli musi się najpierw wykończyć siatka do zera, a dopiero potem można uzupełniać. <clears throat> No, tak to jest. Myślę, że to mi spokojnie wystarczy. Tutaj jeszcze mam pozostałość słomy, natomiast zaraz zobaczymy, czy to ma prawo zadziałać tak jak jest. Sam jestem ciekaw, czy za chwilę będę odpinał to i jechał po normalnie przetrząsarkę i suszył. I oj, coś on tu mi chce wysypać, rozładuj prasę, włącz automaty, włącz rzut automatyczny. O! I się zrobiła automatyczna belka z trawy. No dobra. Ale wygląda na to, wygląda na to, że wszystko ładnie, pięknie działa. A, jeszcze do rowu wjechałem, ale myślę, że sobie poradzę z wyjechaniem. Wygląda na to, że wszystko ładnie, pięknie działa i spokojnie jestem w stanie prasować trawę bez jej suszenia, co mnie bardzo cieszy. Czyli dobrą prasę kupiłem, bardzo dobrą prasę kupiłem, także spoczko. Sobie objadę takim boczkiem, boczkiem jeden raz dookoła i zaraz zasuwam po zgrabiarę i będę tę trawę zgrabiał do wału bez suszenia i tym razem zrobimy sobie po prostu belę z trawy. O, osiemdziesiąt dziewięć, czyli będę mógł po prostu doładować krówkom jeszcze oprócz siana dodatkowo trawę, czyli będzie zróżnicowany bardziej pokarm. Mam nadzieję, że to będzie skutkowało tym, <clears throat> <coughs> że produkcja mleka po prostu będzie wydajniejsza. Ale to się dopiero okaże. Zobaczymy. Yy... Także tak. Cóż mam wam powiedzieć? Na ten moment chyba sobie zrobimy pauzę, a ja do was wrócę w momencie, kiedy już będę miał to wszystko ładnie zwałowane i pozostaje mi tylko i wyłącznie to sprasować, ponieważ uważam, że nie ma totalnie sensu, żeby jeździć i prasować to w taki sposób, jaki to jest teraz ogarnięte, ponieważ będę jeździł w kółko pierdylion razy, zanim mnie się to uda zbelować, a i tak na pewno coś zostanie, także e, słyszymy się za moment.
E, dobra, kończymy już powoli tę nierówną walkę. E, jak widać, udało się bardzo ładnie wszystko pograbać, powałować. E, I myślę, że żeby nie robić tutaj też tasiemca z tego filmu, to sobie tutaj zrobimy stop, a stricte belowanie i zwożenie tego wszystkiego zrobimy sobie następnym razem. Także ja już tutaj sobie składam zgrabiarkę, podjeżdżam sobie już tutaj, zaparkuję na razie na tym polu, już nie będę tego targał tam na górę do wiaty. A z wami się powoli żegnam. A teraz będę miał długi weekend U P I A. Może uda mi się weekendowo jakiegoś modzika tutaj dograć i coś wrzucić w weekend, ale nie obiecuję, bo mam wesele w rodzinie, więc hehe, raczej nie będę miał czasu ani głowy na to, żeby tutaj coś tworzyć. Także z podglądem na e, Ursuska, Zetora, prasę i zgrabiarkę żegnam Was. Na dziś to jest wszystko, a tutaj zwałowana trawa czeka na belowanie. Ale to już następnym razem. Trzymajcie się, miłego.